Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a dzisiaj pogadamy sobie o tym, o czym w sumie nikt nie mówi, czyli o tym, żeby nie kupować butów na Shopee i to naprawdę bardzo grubo zaznaczam. Shopee aktualnie jest jedną z najbardziej popularnych platform sprzedażowych w Polsce. Naprawdę można kupić tam bardzo dużo fajnych rzeczy po niskiej cenie, które nie są podróbkami jako tako, ponieważ rzeczy codziennego użytku no raczej nie mają, wiecie, jakichś znaków firmowych, ani nie są rzeczami, które są zabronione do produkcji dla danych marek, tylko po prostu są wyprodukowane z tańszych materiałów, z gorszych materiałów w Chinach, ale bardzo często nie potrzebujemy po prostu lepszych materiałów do danych jakichś tam rzeczy, na przykład, nie wiem, do warzechy w domu albo do jakiejś łyżki czy czegoś, bo jest tam naprawdę wszystko i pod tym względem ta platforma jest naprawdę bardzo spoko. I tutaj nie zaprzeczam, nie mówię Wam, żebyście nie kupowali żadnych rzeczy tam, ponieważ nawet niektóre rzeczy z odzieży, z ubrań faktycznie też nie są podróbkami żadnych marek, tylko po prostu, wiecie, robionymi na miliony sztuk rzeczami w Chinach, które były sprzedawane wcześniej także na AliExpress, teraz tutaj się pojawiają i faktycznie ta platforma jest bardzo spoko. Tylko jeżeli chodzi o buty, no to tutaj już naprawdę nie jest spoko, ponieważ można tam znaleźć ogromną ilość podróbek, fejkowych butów, marek bardzo popularnych, takich jak na przykład Adidas, albo Nike, albo New Balance, które są tam po bardzo atrakcyjnych cenach, gdzie ludzie mogą kupować te buty, nie zdają sobie sprawy tak naprawdę z konsekwencji tego, albo nie zdają sobie sprawy z tego w ogóle, że są to podróbki i uważają, że buty wyglądają dokładnie tak samo, a są tańsze właśnie przez to, że są na Shopee. Ale niestety tak nie jest i zaraz pokażę Wam, dlaczego tak nie jest i w jaki sposób to działa. A jeszcze przed samym odcinkiem proszę Was oczywiście o dodanie subskrypcji, dzwoneczka i lajka pod filmikiem, jeżeli Wam się ten film spodoba. Napisanie w komentarzu, czy zdarzyło Wam się kupić właśnie jakieś podrobione buty na Shopee, czy lubicie tą platformę, bo ja osobiście z niej nie korzystam, ale wiem, że bardzo dużo osób korzysta i jest zadowolonych. A jeżeli chcecie więcej jakichś streetwearowych, modowych czy buciarskich tematów, to zapraszam Was na Instagrama, tam różne zdjęcia, informacje, quizy oraz na TikToka, gdzie więcej jakiegoś śmiesznego kontentu. A jak mamy to już za sobą, no to zaraz zamieniam się tutaj w małe okienko i pokazuję Wam na samej stronie Shopee, w jaki sposób to działa.
Ok, jesteśmy teraz w tym mniejszym ekranie i już Wam pokazuję, w jaki sposób to działa. Jesteśmy na stronie Shopee, gdzie jest naprawdę bardzo dużo tych wszystkich kategorii. Możecie tutaj kupić naprawdę wszystko, jak widzicie, tutaj jakieś grille, nie grille, jakieś nie wiem, materace, wiatraczki i tak dalej. Ale nas interesują oczywiście buty i tak jak mówię, tak jak tutaj na przykład jakieś środki do czyszczenia, one faktycznie są dużo tańsze i to są faktycznie od tego producenta te rzeczy. I warto faktycznie sobie je kupować na tej stronie, ale już Wam pokazuję, o co chodzi w butach i czemu nie kupować tutaj butów.
Ja zajmuję się oczywiście butami męskimi, sneakersami, popularnymi butami, powiedzmy, wiecie, sportowymi, które aktualnie są najpopularniejszymi butami na świecie, tak naprawdę sneakersy. I już Wam pokazuję, na co zwrócić uwagę. Tutaj jest naprawdę bardzo dużo modeli. Ja sobie wybrałem u góry już takie, które Wam pokażę. I pierwszym z nich jest to bardzo ciekawe, ponieważ są, uwaga, te tutaj Nike Dunki, które są zapisane jako SB Dunk Low. I to jest pierwsza rzecz, na którą musicie uważać, na samo zapis po prostu produktu, ponieważ zapis produktu zazwyczaj nie ma w sobie nazwy producenta. Żeby ominąć jakieś tam, powiedzmy, wiecie, procedury, jeżeli chodzi o usuwanie ogłoszeń na takich portalach jak Allegro, na Shopee i tak dalej, żeby ominąć trochę niektóre akcepty prawne, no to te marki, powiedzmy marki, te fabryki, które sprzedają właśnie fejki, podróbki, zamieniają nazwy i robią coś, żeby opisać tego buta, na przykład dają nazwę samego, wiecie, modelu, albo załóżmy dopisują coś, tak jak tutaj bardzo ładnie, że są z serii Retro Low, casualowe, sportowe buty, deskorolkowe, żebyście wy wszyscy wiedzieli, do czego to jest, że jest bardzo podobne, ale nie ma napisane Nike. No i jak popatrzymy sobie na ten zdjęcie, no to one wyglądają bardzo spoko. No i raczej, jeżeli było na przykład napisane Nike, no to w ogóle byście się nie zastanawiali, tylko kupili tego buta i nie byłoby problemu, ponieważ no bo jak ktoś spojrzy na to zdjęcie, tak wiecie, bez żadnego krytycznego oka i nie zna modeli, które wychodziły wcześniej, nie wie jaki to jest w ogóle nazwa tego modelu, nie wie, jak wyglądają oryginalne buty, no to tutaj ten but ze kształtu nawet i z samego wyglądu wygląda naprawdę spoko i nawet ja, osoba, która siedzi w tym temacie bardzo dużo i ma tych butów bardzo dużo w rękach, no to na takim pierwszym spojrzeniu na tym, wiecie, zdjęciu, no to nie byłoby ono aż tak podejrzane. Ale drugą rzeczą, którą trzeba zwrócić uwagę, jest cena, ponieważ cena tych dunków to są Nike Dunki Low Cost, teraz nie pamiętam jak dokładnie, ale Cost ze względu na to, że miało być UNC, ale mają żółte elementy i zostało zmienione trochę ta nazwa. Kosztowały w momencie, kiedy wychodziły ponad 400 zł, a tutaj są za 303. I zdarzają się takie sytuacje, że faktycznie modele niektóre wychodzące na przykład na Zalando są tańsze od producenta, ponieważ mają umowy podpisane i tam to jest zazwyczaj tańsze o 50 zł, o 40 zł, maksymalnie o 100 zł, tutaj jest o ponad 150 zł taniej już i to jeszcze z taką ceną, która jest no trochę śmieszna. I te buty wyszły już naprawdę bardzo dawno temu i aktualnie kosztują w granicach 1000 zł, więc tu już wiemy, że coś nie gra z tą ceną, jest ponad 150 zł tańsza, ale powiedzmy, że nie byłoby to jeszcze aż takie dla kogoś, kto nie kupuje, wiecie, butów na co dzień. Ale tutaj mam przykład jeszcze lepszy. Są to New Balance 550. I także patrzymy na samą tutaj oczywiście opis, także nie ma słowa New Balance i to jest już od razu czerwona flaga.
I kosztują 102 zł. Kolejna czerwona flaga. Druga rzecz, na którą zwracamy uwagę, właśnie cena, ponieważ jest ona prawie 5 razy mniejsza niż normalnie, kiedy wychodzą w sklepie, a to już jest naprawdę bardzo dużo i tak nigdy się nie dzieje. Tych butów nawet używanych mocno nie kupicie za 102 zł. Po prostu nie ma takiej opcji. I te buty aktualnie są jednymi z najbardziej popularnych, które wychodzą od New Balance. New Balance mega jest zadowolony z tego, jak one idą na rynku. Bardzo dużo osób chce je mieć i nikt nie sprzeda wam ich za 102 zł, nawet jeżeli byłyby używane. Musiałby, nie wiem, w nich skoczyć gdzieś do błota, do bagna i wtedy może by tyle kosztowały. Także są to pierwsze dwie rzeczy, na które zwracacie uwagę. Trzecią rzeczą, na którą będziecie zwracać uwagę, to, uwaga, elementy, które zostały zmienione na danym bucie. Ponieważ na przykład tak jak tutaj mamy New Balance 574, to tutaj zamiast New Balance w tym miejscu jest napisane jakieś New Shanguin, czy coś takiego. I niestety nie mogę tego aż tak powiększyć, ale jest to widoczne tam gdzieś na następnych zdjęciach, że tutaj jest jakiś New Shanguin, nie wiem co do końca to jest. I NK jest w ogóle zmieniona, tak? Jest nie w tą stronę i ludzie, którzy chodzą w butach na co dzień, od razu to zauważą. Wiadomo, że jak popatrzymy na tego buta, a popatrzymy na normalnego, no to już coś jest nie tak i to jest trzecia rzecz, na którą musimy zwracać uwagę. Wiadomo, że czasami są personalizowane jakieś metki w kolaboracjach, w różnych współpracach, ale one wtedy też nie kosztują 101 zł. I no niestety, jak widzimy coś takiego, no to oczywiście od razu zapala nam się lampka, że no jest to po prostu jakiś podrabiany produkt i można mieć niestety problemy z samego kupna, o czym powiem na samym końcu takiego produktu. Trzecią rzeczą, na którą zwracamy uwagę, to są, uwaga, elementy dodane do samego buta. Nie mówię tutaj o jakichś zmienionych rzeczach, ale o czymś, czego jest za dużo. Na przykład tutaj ta trytytka. Jeżeli popatrzymy na Yeezy 350 V2, no to tutaj w tym przypadku, jak zobaczymy, jak one wyglądają normalnie, a zobaczymy je tutaj, no to tutaj już się mega dużo rzeczy różni na pierwszy rzut oka, nawet dla kogoś, kto nie za bardzo w tym siedzi, widzi, że ten pasek tutaj jest za szeroki i no nie pasuje do tego, nie, po prostu, no <laughs> nie pasuje. I dodatkowo jest jakaś trytytka, którą przykładają do swoich produktów, powiedzmy, sklepy resellerskie. Zdarza się, na przykład Mr. Kicks ma coś takiego, Collect Stockix. To są pewne trytytki, które są przyklejane do weryfikacji tych sneakersów, że one są oryginalne, ale tutaj, jak widzicie, ona nie jest w żaden sposób obrandowana, jest tam po prostu byle jaka jakaś nazwa po chińsku i zrobiona w taki sposób, że po prostu totalnie odstaje od samego buta. Zazwyczaj te trytytki nie są przypinane w taki sposób, ale do metek do produktu, a tutaj tych metek także nie widać. I to jest trzecia rzecz, na którą po prostu warto zwracać uwagę i na pewno jeżeli widzicie, że coś jest dodane za dużo do danego buta, no to po prostu trzeba go omijać z daleka, bo no niestety zazwyczaj są to jakieś podróbki. Bardzo często są na przykład dodane o jedne za dużo jakieś kolorowe sznurówki, których nie było w normalnych wydaniu, ponieważ dodaje się tam czasami multum tych sznurówek, no to tutaj akurat mamy coś takiego jak trytytka. A czwartą rzeczą, która już się ładuje, już Wam pokazuję, są, uwaga, najśmieszniejsze buty, to jest w ogóle hit, czyli 450, to są Yeezy 450 ogółem. Yeezy 450 Cloud White wyglądają mniej więcej w taki sposób tutaj, jak widzicie. I nawet wyskoczyło mi how to spot real vs fake, ale no tutaj to chyba nie musicie nawet zastanawiać się, czy to są fejki. Czwartą rzeczą jest sprawdzenie w ogóle, czy jakiś kolor wyszedł danego modelu, ponieważ bardzo często fejkowe buty pokazują nam albo robią buty do przodu. Po prostu jak widzą, że są jakieś, wiecie, przykładowe egzemplarze podane, jakie mogą wyjść, są podane pierwsze zdjęcia na przykład do sieci, no to oni je wykorzystują i produkują od razu jakieś fejkowe modele. Takiego w ogóle nawet nie było w planach. Jak zobaczycie coś takiego, no to od razu możecie to odliczyć, po prostu odrzucić. I jak widzicie, mamy tutaj kompletnie odcięty ten but. Dodatkowo mamy tutaj kolejną czerwoną flagę, czyli cenę i brak napisu producenta. A ostatnią rzeczą, o której Wam powiem i co jest dosyć niespotykane i dziwne, że tutaj tak to działa, to są oceny, na które nie zwracacie uwagi. A więc tak, tą ostatnią rzeczą faktycznie są oceny, na które totalnie nie zwracajcie uwagi. Nie zwracałem uwagi totalnie na ceny, jeżeli chodzi o kupno takich butów na portalach jak Allegro, Shopee i tak dalej, ponieważ te oceny zazwyczaj wystawiają ludzie, którzy totalnie się nie znają na butach. Jak dostaną, załóżmy na przykład takie jakieś danki tutaj, no to dla nich to jest w sumie spoko, no i jest tu jedna ocena, jest 5 gwiazdek, ponieważ przyszły szybko, przyszły na czas, przyszły z całym opakowaniem, wszystko jest ok, buty są ok, mogę w nich chodzić i wszystko się zgadza. I jak możecie zobaczyć tutaj tych najbardziej dociśniętych chyba fejkach, jakie widziałem w ogóle z Yeezy 450, z jakąś śmieszną trytytką, z innym kolorem w ogóle, jaki ma być za 100 zł, 120 zł. Jest ocena 5 gwiazdek i jest 6 ocen aż, jest 10 sprzedanych produktów i ludzie piszą, że buty spoko, mają kilka przebarwień, ale warte swojej kasy. Bardzo wygodne, polecam. Zgodny z opisem i zdjęciem. Wszystko tutaj jest na piątkę, ponieważ wszystko tym ludziom pasuje, bo oni się nie znają na tych butach. I wy kupicie także buty od kogoś, który po prostu wciśnie wam fejki, bo ktoś, kto się nie zna, napisał wam ocenę. Nigdy nie czytajcie ocen tych butów na takich portalach, bo nie ma to najmniejszego sensu. Naprawdę, tak jak widzicie, w takim przypadku, gdzie mamy aż 10 sprzedanych, 6 ocen i widać, że to są Polacy, którzy kupili te buty, no to nie dość, że możecie się także narazić potem na trochę wyśmiewanie was publiczne, no bo wiadomo, jeżeli ktoś zobaczy, że to są faktycznie aż takie fejki, no to zwróci na to uwagę i powie wam, co o tym myśli i będzie się śmiał z tego naprawdę bardzo mocno. Dodatkowo możecie mieć problemy prawne, o których też wam powiem, ponieważ mój brat prowadził taką sprawę, że chłopak po prostu musiał chodzić na policję musiał się tłumaczyć z tego, że kupił podrabiane buty, których nawet nie wiedział, że są podrabiane, ponieważ policja szukała danego tego sprzedawcy, który sprzedał podróbki, no i musiała go jakoś znaleźć, więc zapraszali chłopaka na przesłuchania, gdzie musiał mówić, skąd wziął te buty, kiedy je kupił, za ile je kupił, od kogo, konto i tak dalej, swoje bankowe podawał, numery kontakt, które wysyłał. I żeby ominąć takie sytuacje, lepiej nie kupować po prostu takich butów. A ostatnią rzeczą, o której Wam chcę powiedzieć, to jest to sposób, w jaki można, powiedzmy, uniknąć kupna fejków, chociaż to też nie jest, wiecie, w 100% pewne, bo zaraz Wam pokażę, że wpisując frazę samego producenta, czyli Adidas, o czym Wam mówiłem, że nie podają właśnie takiej nazwy, możemy zobaczyć, że są tutaj polscy sprzedawcy, którzy sprzedają te Adidasy za w miarę cenę. Jak widać, są tu także fejki Air Maxów, na przykład 90, które są za też śmieszną cenę, ale no wiadomo, no nie wszystko jest idealnie, ale znajdują się tutaj buty, które faktycznie w pewnych jakichś, wiecie, promocjach, na jakichś takich ostatkach, które zostały gdzieś tam, które miały iść do outletu, no to faktycznie mogą tyle kosztować i mogą to być oryginalne buty. I zazwyczaj wtedy wyskakują tutaj polscy sprzedawcy, którzy mają gdzieś te buty u siebie i chcą się ich pozbyć. I takie coś ma także miejsce na Allegro, takie coś ma miejsce także na innych portalach i faktycznie tutaj jako tako możecie gdzieś znaleźć, wiecie, w miarę oryginalne buty, ale tak jak Wam pokazuję, no znajdują się także podróbki i po co ryzykować? Naprawdę, no nie ma to najmniejszego sensu, żeby kupować z tego Shopee. Jak możemy kupić naprawdę po ogromnych zniżkach, na przykład na Zalando Lounge buty, które są oryginalne od prawdziwego producenta i mamy w 100% pewności, że są one właśnie od tego producenta i nie musimy nic kombinować. No nie ma to sensu po prostu wchodzić na takie strony i kupować czegoś takiego. Jest to w ogóle karane, tak, kupowanie podrobionych butów i sprzedawanie ich potem, bo bardzo często też ludzie chcą je potem sprzedać, jeżeli coś się z nimi dzieje. I no, tak jak mówię, po prostu nie warto. Także przechodzimy sobie z tego okienka. Mam nadzieję, że Was dosyć mocno przestrzegłem przed tym, pokazałem, na co zwracać uwagę. I przechodzimy teraz do większego okna, gdzie sobie zrobimy podsumowanie, także już widzimy się tam.
Także podsumowując, tak jak Wam pokazałem teraz, naprawdę nie warto kupować butów na Shopee. Po prostu jest to bez sensu, ponieważ możecie się nadzieć naprawdę na nieoryginalne buty, które są zazwyczaj dużo słabsze jakościowo, które wyglądają według mnie od razu w większości jak podróbki i możecie stać się także elementem pośmiewiska troszeczkę, jeżeli ktoś się faktycznie zczai, że te buty są po prostu podrobione. Dodatkowo bardzo często można mieć z tego powodu po prostu kłopoty. A lepiej nie mieć takich problemów, szczególnie kupując na takiej platformie, która, wiecie, ma bardzo dobry PR, wszędzie praktycznie widzimy reklamy, praktycznie na każdym kroku słyszymy jej piosenkę i wszyscy raczej są zadowoleni z niej, ale w takich przypadkach naprawdę warto ją omijać. Nie wiem do końca, jak to wygląda, jeżeli chodzi o inne dziedziny, powiedzmy na samym Shopee, ponieważ wiadomo, że tam dodają Ogłoszenia ludzie, tak jak trochę na Allegro, że po prostu dostają swoje ogłoszenia, oni je sprawdzają i wrzucają gdzieś tam na stronę, albo nie sprawdzają do końca, nie wiem, jak to działa, ale jak sami widzicie, podróbek butów na tej platformie jest po prostu multum i mam nadzieję, że jak najwięcej osób zobaczy ten filmik, weźmie sobie to do serca i po prostu nie będzie kupowało tam butów. Także dzięki Wam wielkie za odcinek, do zobaczenia, cześć!